Oglądam was od jakichś e, dwóch, trzech tygodni.
Mariusz będzie śmieć.
Naprawdę?
Dokładnie.
Niemożliwe!
Co?
Dwa, trzy tygodnie dopiero.
A, no.
Ocio minęło dziesięć lat prawie. Chodź.
O, ale
No, nadrobimy, nadrobimy.
To minęło.
naprawdę, naprawdę miło jestem zajebiście, zajebiście zszokowana, że mogłam was poznać na żywo.
Z nami jest Ewa. Bardzo nam miło również.
Naprawdę. Jestem pozytywnie zaskoczona, naprawdę.
Ale przytulaski idą za nami.
Super!
Tuli, tuli.
<laughs>
Kochani!
No.
dziesięć, dziewięć,
Dziewięć, osiem,
Osiem, siedem,
Nikola w
sześć.
sześć, pięć,
ciąży.
cztery.
cztery, trzy, dwa, lecimy!
Więc oficjalnie w sobotę e, wprowadzam się tutaj z Nikolą do pokoju obok. E, będziemy urządzać pokoik. E, czekamy na telefon. E, drzwi są na przedpokoju.
A ja myślałem, że babcią będzie.
Czekamy na montaż. To poczekaj, dalej, ja dopiero zacząłem!
A, dalej!
No, czekamy na montaż drzwi. Są drzwi. Yy, mamy czas do soboty, żeby się wyprowadzić. Dostaliśmy wypowiedzenie. E, ja poszedłem na ugodę, bo nie chcę zadymy tam robić. Chociaż troszeczkę mnie potraktowali tak nijako, bo spółdzielnia na mnie najechała, a ja bym chętniej na spółdzielnię najechał, bo kłamią.
Haha, czułam to.
Więc my się w sobotę wprowadzamy. Muszę przenieść wszystkie usługi tutaj, internet. Muszę doprowadzić, e, to wiecie, do jakiejś tam podstawowej normy życia to mieszkanie.
Dalej!
Mamy odróbki, musimy zacząć robić odróbki.
Dalej!
Dlatego jutro rano będzie przerwa. Odpalamy się w sobotę. O kurwa, widziałem swojego ptaka na czacie, na Kiku.
Tylko w weekendy. W weekendy.
To.
Jo?
Co ty gadasz?
Nie, żartuję, żartuję!
Nie odpal się jutro rano.
No nie żartuj, że to można.
No weź, bo Mariusz czeka.
Jo?
Ja czekam.
Czeka ze ślubem naszym.
W sobotę, w sobotę wraca stream.
Dalej.
W sobotę wraca stream. I uwaga, w tą sobotę... Nie widzowie, ja potrzebuję dwa dni, muszę internet tutaj wyłączyć, przenieść. Muszę przeprowadzkę ogarnąć, wszystkie rzeczy. Tam jest rozpierdol w pokoiku. Możecie mnie obrażać, ja potrzebuję tej przerwy, bo nie mamy już mieszkania. I musi, muszę tutaj po prostu no, wyłączyć i się wprowadzić. W sobotę stream wraca. W sobotę oficjalnie będzie wywoływanie duchów z
Ho, ho.
Nie.
tablicy Ouija.
Ho, ho.
Baoba, pokaż tablicę.
O kurwa.
Tylko nie wiem, czy na TikToku to może być ten pokazane.
Kawałek pokażę, może nie.
No chodź.
Słuchajcie, życie mi się rozpierdoliło, ja się muszę tutaj wprowadzić, tu jest syf, to muszę wszystko posprzątać, powyłączać.
Odwrotnie.
Muszę i z internetu, który tutaj mam, zrezygnować, przenieść z fała, z fałata, muszę tu internet.
Odwrotnie.
Możecie mnie obrażać, że oszust. Ale tu już chodzi o moją dziewczynę i ja muszę wszystko tutaj dopilnować, żebyśmy mieli gdzie spać. No i, no i trudno, możecie mnie obrażać. W sobotę stream wraca, będą duchy.
Tablica Ouija już jest. Nie powiem, kogo będziemy przywoływać, bo to niespodzianka. A w niedzielę, czyli dzień po duchach, pani Gosia, moja mama ukochana, ma urodziny.
Jest. Spójrz na minę twojej mamy.
Mama tego nie chce, ja wiem, że tego nie chce. Wiem, że nie chce duchów, ale obiecałem to, nie? Niestety.
<laughs> Ale obiecałem. Nie chcę tu.
Na poligonie.
A w, w niedzielę pani Gosia ma urodziny.
Co to jebło?
Co to nie było?
O kurde.
Ale się zmówiłem.
Gdzie to jebło?
Na dworze.
O matko.
Wyłącz to. Nie, siedź tu.
Ale pizgo.
No wyłącz to z kontaktu.
Na dworze.
To w domu jebło?
Nie.
Nie, to mm, było na dworze.
Mariusz, postaw ten krzyż.
Ej, tam coś w toalecie. Z toalety się wynosi dym.
O matko, serce.
Siedź, ma, chodź tu.